Paulina wróciła z pracy wcześniej i usłyszała hałas w sypialni. Otwierając drzwi, zastała męża z kochanką. Ale zamiast zrobić awanturę, tylko się uśmiechnęła i poszła do kuchni przygotować niespodziankę. Taką, od której zakochanym pociemniało w oczach. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania historii. Zegar szpitalny wskazywał 17:30, kiedy doktor Paulina Kowalczyk zdjęła fartuch, rzuciła go na krzesło i sięgnęła po kluczyki do samochodu. 15 lat praktyki, niezliczone dyżury, dziesiątki uratowanych istnień. A mimo to narastająca pustka przeciskająca się przez szwy codzienności coraz bardziej dławiła. Dziś kończę wcześniej, powiedziała cicho do siebie, niemal z ulgą. Może zdąży wrócić do domu przed Andrzejem. Może przygotuje kolację i zaskoczy go spokojem, którego ostatnio brakowało między nimi. Korytarz prowadzący do mieszkania w Mokotowie był dziwnie cichy. Gdy tylko przekroczyła próg budynku, coś w niej zadrgało. Zamek nie był przekręcony. Andrzej nigdy o tym nie zapominał. Był pedantem do granic przesady. To była pierwsza rysa. Drzwi uchyliły się bez oporu, jakby same chciały ją wpuścić do wnętrza, które już jej nie należało. W powietrzu unosił się zapach. Słodki, obcy, ciężki. Jak perfumy z reklamy, której nigdy nie widziała, ale których zapach znała z innych kobiet. Kobiet, które nie były nią. Zanim weszła dalej, jej wzrok spoczął na parze butów ustawionych przy dywanie. Wysokie obcasy, włoskie, zbyt eleganckie, by należały do przypadkowej znajomej. Zbyt drogie, by należały do kogoś niewinnego. Serce przyspieszyło, ale nie ze złości. To była inna emocja. Trzeźwa, klarowna świadomość czegoś, co przeczuwała od dawna. Bez dramatów, bez łez. Weszła po schodach bezgłośnie. Z piętra dochodziły przytłumione śmiechy, potem szept, potem coś bardziej cielesnego, miękkie, zbyt znajome odgłosy. Pchnęła drzwi do sypialni. Obraz, który tam zobaczyła, zatrzymał się w jej umyśle jak zdjęcie wyjęte z koszmaru. Andrzej półnagi, pochylony nad Wiktorią Nowak, młodą, zbyt ambitną PR-owczynią z jego firmy, z którą Paulina nieraz zamieniła kilka grzecznych zdań przy okazji firmowych bankietów. Ich ciała splecione w sposób, którego nie dało się usprawiedliwić pomyłką. Zabrakło jej oddechu tylko na sekundę.
Potem opadło na nią to, co znała najlepiej. Kontrola. Jak w sali operacyjnej, kiedy krew zalewa stół, a ona musi być tą, która zachowa spokój. Nie było krzyku. Nie było płaczu. Tylko chłód, ostry jak skalpel. Paulina, to nie tak, jak myślisz. Andrzej podniósł się z łóżka, zaskoczony, rozczochrany, nagi jak jego bezbronność. W porządku, kochanie, powiedziała, a jej głos był cichszy niż cisza w pokoju. Kontynuujcie. Idę przygotować kolację. Nie patrzyła na Wiktorię, której twarz zbladła do koloru prześcieradła. Nie patrzyła na Andrzeja, który jeszcze próbował coś dodać. Po prostu odwróciła się i wyszła, zostawiając za sobą szelest pościeli i niedokończone wymówki. W kuchni włączyła ekspres do kawy. Umyła ręce. Otworzyła laptopa. Jej palce poruszały się automatycznie po klawiaturze, jakby wpisywała wyniki badań pacjenta. Musimy porozmawiać jutro. Chodzi o Andrzeja i firmę. Wysłała wiadomość do Michała Wiktorowicza, prawnika, który od lat zajmował się nie tylko jej sprawami zawodowymi, ale również delikatnymi kwestiami prywatnymi, o których nie rozmawiało się głośno. Kawa skapywała powoli, a w jej głowie rodziła się inna procedura. Nie chirurgiczna, lecz emocjonalna. Powolna, metodyczna, bez powrotu. Wróciła na górę, tym razem nie kryjąc kroków. Wiktoria już się ubierała, rzucając spojrzenia jak zwierzę złapane w potrzask. Andrzej stał przy oknie, z dłońmi w kieszeniach i twarzą, której Paulina już nie rozpoznawała. Co teraz? Zapytał głosem bez nadziei. Teraz? Powtórzyła z nutą ironii. Teraz dokończ to, co zacząłeś. Ja skończę to, czego nie powinniśmy nigdy zaczynać. Wiktoria wymknęła się, zostawiając po sobie tylko zapach. Andrzej spojrzał na Paulinę z mieszaniną winy i rezygnacji. Wiedział, że nie ma sensu przepraszać. Nie wobec niej. Nie po tym, co widziała. To był błąd, powiedział w końcu. Znasz mnie. Znasz nasze problemy. To nie miało się tak skończyć. Paulina przytaknęła, choć nie słuchała. Jej wzrok błądził po pokoju, szukając śladów, które wcześniej ignorowała. Podwójne rachunki z restauracji, SMS-y bez podpisu, noce spędzone rzekomo w pracy. Nie mam żalu, powiedziała. Mam jedynie poczucie, że to wszystko było tylko opóźnianiem nieuniknionego. Nie odpowiedział. Nie miał już nic, co mogłoby ją zatrzymać. A może po prostu nie próbował, bo też już od dawna żyli obok siebie, a nie razem.
Zamknęła drzwi sypialni. Zeszła do salonu, usiadła w fotelu i spojrzała na zdjęcie ślubne stojące na półce. Uśmiechnięci, młodzi, nierozsądnie pewni, że nic ich nie złamie. Dotknęła ramki, a potem odwróciła zdjęcie przodem do ściany. Jej telefon zawibrował. Michał odpisał. Jestem dostępny jutro o 8:00, wszystko przygotuję. Odpowiedziała tylko: dziękuję. Noc przeciągała się w ciszy. Andrzej nie zszedł już na dół. Nie próbował rozmawiać. Może zasnął, może leżał w ciemności. Ale Paulina nie czuła już potrzeby wiedzieć. Zrobiła sobie herbatę. Zjadła kawałek chleba z serem. Otworzyła notatnik i zaczęła spisywać rzeczy, które musi uporządkować. Umowy, konto firmowe, dokumenty podatkowe. Wśród punktów na liście dopisała jedno słowo. Wiktoria. Nie jako oskarżenie. Nie jako zemsta. Po prostu jako fakt. Jak diagnoza. Jak wynik badania, który nie pozostawia złudzeń. Spojrzała na zegarek. 22:12. Jutro będzie inny dzień. Nie lepszy, nie gorszy. Po prostu inny. I wtedy usłyszała pukanie do drzwi. Powoli wstała. Każdy krok był ciężki. Jakby jej ciało chciało ją ostrzec, że za tą ciszą czai się coś więcej. Otworzyła. Następnego ranka Paulina włożyła rękawiczki chirurgiczne z tym samym spokojem, który zawsze towarzyszył jej przed operacją. Sala operacyjna była wypełniona cichymi odgłosami sprzętu i głosami asystentów. Chłopiec, sześciolatek z wrodzoną wadą serca, leżał nieruchomo, a jej dłonie poruszały się pewnie, jakby ból poprzedniego dnia nie miał prawa przeniknąć tej przestrzeni. Skup się. Oddychaj. Teraz tylko to dziecko. Mówiła w myślach. I była jak stal. Niewzruszona, gdy rozcinała skórę i zszywała naczynia. Tak właśnie przetrwała wszystko. Zamieniała własne cierpienie w chirurgiczną precyzję. Po operacji zdjęła rękawiczki, odsunęła maskę i spojrzała w lustro w pokoju lekarskim. Oczy miała suche. Działa, pomyślała. Jeszcze. Po południu zadzwonił dyrektor szpitala. Głos miał rzeczowy, ale Paulina wychwyciła w nim nutę ekscytacji. Ministerstwo Zdrowia szuka regionalnego kierownika kardiochirurgii. Wskazałem panią, powiedział. Słuchała w milczeniu, zaciskając palce na telefonie. To była szansa. Awans. Inne życie. Albo przynajmniej jego obietnica. Dziękuję za zaufanie, odpowiedziała spokojnie. Zastanowię się. Po rozłączeniu przez chwilę siedziała w gabinecie, nie patrząc na stosy papierów ani na komputer. Myślała, jak bardzo ironiczne jest to, że w pracy wszystko układa się w sposób niemal matematyczny, a prywatnie wszystko rozsypuje się w proch.
Wieczorem umówiła się z Michałem Wiktorowiczem w kawiarni na Śródmieściu. Wybrała stolik w rogu, z dala od innych. Czuła na sobie jego wzrok, kiedy wchodziła. Michał zawsze był taki sam. Spokojny, dyskretny, mężczyzna, który słuchał więcej niż mówił. Wyjęła grubą teczkę i położyła ją na stoliku. To wszystkie dokumenty, powiedziała bez emocji. Firma była założona z moich pieniędzy. 2 miliony po babci. Michał przesunął dłońmi po papierach, przewracając strony powoli, jakby dotykał materiału dowodowego w sprawie karnej. Andrzej przenosi aktywa, oznajmił po chwili. Na nią. Przygotowuje rozwód. Paulina patrzyła na niego. Nie drgnęła nawet powieką. Tylko jej dłoń lekko zadrżała, gdy sięgała po filiżankę. Nie tym razem, powiedziała cicho. Ale w jej głosie było coś twardego, czego Michał wcześniej u niej nie słyszał. Odchylił się na krześle. Masz plan? Zapytał. Jeszcze nie, ale będę miała, odpowiedziała. A na razie chcę, żeby wszystko, co jest moje, zostało przy mnie. Michał skinął głową. Mogę to zabezpieczyć. Zrobię to szybko. Paulina spojrzała mu w oczy. Wiem. Właśnie dlatego ci ufam. Po rozmowie odprowadził ją do samochodu. Nie było między nimi zbędnych słów, tylko spojrzenia pełne rzeczy, których nie wypowiedzieli głośno. Wróciła do mieszkania w Mokotowie. Andrzej czekał w salonie. W rękach trzymał bukiet kwiatów, lilie i róże, jakby próbował zgasić nimi własne sumienie. Uśmiech był wymuszony, a pod nim czaił się strach, który Paulina wyczuła natychmiast. Paulina, proszę, wybacz, zaczął, podchodząc bliżej. To był błąd. Wiktoria, to nic nie znaczy. Stała w progu, patrząc na niego jak na kogoś, kogo kiedyś znała. Zwolniłeś ją? Zapytała spokojnie. Zawahał się. Nie, ale ona wie, że to koniec. Podniosła brwi. Koniec? Powtórzyła. To dobre słowo. Weszła do kuchni i postawiła dwie filiżanki na stole. Zalała kawę, nalała do obu. Podsunęła mu jedną. On usiadł naprzeciwko, nerwowo bawiąc się łyżeczką. Wiesz, Andrzej, zaczęła, patrząc mu prosto w oczy. Zróbmy kolację pożegnalną. Zaprośmy wszystkich. Zmrużył oczy zaskoczony. Pożegnalną? Powtórzył. Uśmiechnęła się łagodnie, jakby proponowała coś zwyczajnego.
Dla naszego małżeństwa. Niech prawda też usiądzie do stołu. Jego dłoń zadrżała. Chcesz zrobić z tego teatr? Spytał. Nie teatr. Ostatni akt, odpowiedziała. Chcę, żeby każdy zobaczył, jak wygląda prawda. Andrzej spuścił wzrok. Po raz pierwszy od dawna wyglądał, jakby naprawdę się bał. Wiedział, że Paulina nie mówi słów na wiatr. Reszta wieczoru upłynęła w ciszy. On próbował jeszcze coś mówić, ale każde jego słowo rozbijało się o jej spokój jak szkło o kamień. Ona spisywała listę gości na kartce. Wiktoria, przyjaciele, rodzina, Michał. Wszyscy, którzy stanowili ich wspólne życie, a teraz mieli zostać świadkami jego końca. Kiedy Andrzej poszedł na górę, Paulina została przy stole. Wpatrywała się w listę, której kolejne imiona układały się jak plan operacji. Dokładny, chłodny, metodyczny. To nie będzie tylko kolacja, pomyślała. To będzie rozcięcie tej rany do końca, żeby już nigdy się nie otworzyła. Wtedy telefon zawibrował. Michał wysłał krótką wiadomość. Wszystko przygotuję. Daj znać kiedy. Odpisała wkrótce. Złożyła kartkę i wstała. Czuła w sobie dziwną energię. Nie gniew, nie smutek, lecz coś nowego. Jakby przejmowała władzę nad scenariuszem, który dotąd pisał ktoś inny. Na schodach usłyszała kroki Andrzeja. Stał w półmroku. Patrzył na nią z góry. Paulina, ja... Zaczął. Nie teraz, przerwała mu, nie patrząc w jego stronę. Jutro porozmawiamy. Weszła do sypialni dla gości i zamknęła drzwi. Andrzej został na korytarzu, z bukietem w rękach, który powoli tracił sens. Tej nocy nie spała. Układała w głowie każdy szczegół, każde zdanie, które powie przy stole. To miało być jej cięcie, jej operacja. I wiedziała, że nie będzie odwrotu. Gdy wreszcie zamknęła oczy, było już prawie świtem. Wstała, zanim Andrzej zdążył się obudzić, i wyszła z domu. 3 dni później mieszkanie Pauliny było uporządkowane z chirurgiczną precyzją. Każdy element, od sztućców po kieliszki, miał swoje miejsce, jakby przygotowywała salę operacyjną, a nie kolację. Była to nie tylko uczta, ale scena, a ona reżyserka i kat. Helena Kowalczyk pojawiła się pierwsza, elegancka jak zawsze, z ramionami wyprostowanymi i spojrzeniem, które potrafiło przenikać na wskroś. Paulinko, wyglądasz pięknie, powiedziała, zdejmując rękawiczki i całując córkę w policzek. Dziękuję, mamo. To będzie ważny wieczór, odpowiedziała Paulina cicho, prowadząc ją do salonu. Chwilę później pojawił się Szymon, młodszy brat Pauliny, z żoną Natalią.
Przywitali się ciepło, choć w oczach Szymona było coś niepewnego. Jakby wyczuwał napięcie, którego nikt jeszcze nie wypowiedział. Zjawiali się kolejni goście, znajomi z dawnych lat, sąsiedzi, wspólni przyjaciele z czasów, gdy Paulina i Andrzej jeszcze organizowali przyjęcia pełne śmiechu. Dziś w ich twarzach było coś innego. Ciekawość pomieszana z niepokojem. Andrzej chodził między gośćmi z winem, starając się udawać gospodarza wieczoru, ale jego twarz zdradzała coraz więcej. Pot na skroniach, nerwowy śmiech, dłonie zaciskające się na butelce. Nie pasował do własnego mieszkania. Wreszcie pojawiła się ona, Wiktoria Nowak. Ubrana z przesadną skromnością, jakby próbowała zniknąć w przestrzeni, w której nie była mile widziana. Jej krok był niepewny, spojrzenie rozbiegane. Paulina otworzyła drzwi osobiście. Ich spojrzenia się spotkały. Przez moment panowała cisza. Dobry wieczór, szepnęła Wiktoria. Cieszę się, że przyszłaś. Odpowiedziała Paulina, nie mrugając ani razu. Stół zastawiony był perfekcyjnie. Obrus nieskazitelny, porcelana dobrana ton w ton. Jakby Paulina stworzyła ołtarz, na którym miało dokonać się oczyszczenie. Rozmowy przy stole toczyły się niezręcznie. Śmiechy brzmiały sztucznie, a każde spojrzenie było badaniem terenu. Paulina siedziała wyprostowana, cicha, ale czujna. Każdy ruch Andrzeja, każde jego słowo analizowała jak symptomy. Był niespokojny coraz bardziej. W końcu w jednej chwili ciszy Paulina wstała. Wzięła kieliszek w dłonie, uniosła go do góry. Dziękuję wam, że przyszliście, zaczęła spokojnie. Chciałabym opowiedzieć wam historię. O miłości, zaufaniu i zdradzie. Zgasło główne światło. Projektor ukryty wcześniej w kącie ożył. Na ścianie zaczęły pojawiać się obrazy, dokumenty bankowe, wykresy transferów, wyciągi z kont. To są dowody na to, jak wyglądało moje małżeństwo od środka, powiedziała Paulina. Na ekranie pojawiły się fałszywe kontrakty, podpisy Andrzeja, przekazywanie aktywów na konto nazwiska Wiktoria Nowak. Andrzej zbladł. Spojrzał na Paulinę, potem na projektor, potem znów na Paulinę. Szukał słów, ale jego usta pozostały zamknięte. Wiktoria zamarła. W oczach miała szok, panikę. Wstała gwałtownie, wskazując palcem na Andrzeja. On mi powiedział, że jesteście po rozwodzie, krzyknęła. Paulina odwróciła się do niej, spokojnie. Nie, moja droga. On powiedział wszystkim coś innego. Każdemu coś innego. A mnie nic prawdziwego.
Helena siedziała w milczeniu. W końcu postawiła kieliszek na stole z lekkim stukiem. Andrzej, powiedz, że to nieprawda, wyszeptała. Cisza. Andrzej przełknął ślinę, ale nie odezwał się. Nie jesteś już moim synem, powiedziała Helena cicho, niemal bezgłośnie, ale w jej głosie była siła, która przeszyła pomieszczenie jak nóż. Andrzej w końcu się odezwał. Paulina, To miało wyglądać inaczej. Milcz, powiedziała spokojnie. Przez 15 lat myślałam, że jesteś moim partnerem, a byłeś moim pacjentem. Pacjentem, który tylko udawał życie. Wiktoria wybuchła płaczem. Łzy spływały jej po policzkach, dłonie drżały. Ja nie wiedziałam. Ja mu wierzyłam, szeptała. Paulina spojrzała na nią, jakby widziała ją naprawdę po raz pierwszy. Jej głos był ciepły, nieoczekiwanie. Nie jesteś moim wrogiem. Jesteś dowodem. Dowodem, że on nie umie kochać. Goście siedzieli w milczeniu. Nikt się nie ruszał. Nikt nie wiedział, czy mają zostać, czy wstać. Paulina odsunęła krzesło i wstała. Ten wieczór miał być końcem, powiedziała. Ale okazuje się, że to dopiero początek. Spojrzała na Michała, który siedział z boku, cicho, z notatnikiem na kolanach. Skinął głową. Wszystko zostało zarejestrowane. Andrzej próbował jeszcze coś powiedzieć, ale jego głos nie przebijał się już przez powagę sytuacji. Paulina podeszła do drzwi balkonowych. Otworzyła je. Potrzebuję powietrza. Helena wstała, zbliżyła się i dotknęła ramienia córki. Jesteś silna, Paulina. Nie, mamo. Wreszcie jestem prawdziwa. Zamknęła oczy na moment. Gdy je otworzyła, wiedziała, co musi zrobić. I wtedy zadzwonił telefon. Odebrała. Mówi inspektor Zawadzki z komendy stołecznej. Pani Paulino, mamy sprawę. Chodzi o pani męża. Minęły miesiące, a Paulina Kowalczyk zmieniła się nie do poznania. Siedziała przy szerokim biurku w nowym gabinecie, na którym leżały stosy dokumentów i raportów. Podpisywała kolejne papiery pewnym ruchem, jak chirurg prowadzący ostatni szew podczas trudnej operacji. Tabliczka na drzwiach mówiła jasno: dr Paulina Kowalczyk, regionalny kierownik kardiochirurgii Mazowsza. Tytuł, który jeszcze niedawno wydawał jej się abstrakcją, teraz stał się faktem. Na rogu biurka leżała koperta. Otworzyła ją bez pośpiechu. W środku znajdował się krótki list pisany ręką, którą rozpoznała natychmiast.
Dziękuję, że otworzyła mi pani oczy. Wiktoria. Paulina przeczytała słowa kilka razy. Zatrzymała się na chwilę, patrząc w literki, które drżały jak echo dawnego życia. Potem złożyła papier na pół i wsunęła do szuflady. Nie z gniewem ani ironią, lecz ze spokojem. Wiktoria zniknęła z ich świata tak, jak weszła, nie do końca świadoma gry, w której była jedynie pionkiem. Teraz najwyraźniej próbowała coś zrozumieć, może przebaczyć samej sobie. Za oknem Warszawa pulsowała swoim rytmem. Samochody, ludzie, światła. Kiedyś ten ruch ją przytłaczał. Dziś, po raz pierwszy, dawał poczucie ukojenia. Świat toczył się dalej, niezależnie od tego, co przeżywała. To było jak powrót do normalności, do której dojrzewała przez lata. Andrzej nie był już częścią tego świata. 3 lata w zawieszeniu za oszustwa, których próbował bronić, a które Paulina obnażyła przed wszystkimi. Został sam, z własnym cieniem. Helena, matka, która kiedyś go broniła, nie odezwała się do niego ani razu. Szymon, brat Pauliny, odwiedzał ją regularnie, przynosząc jej nie tylko jedzenie i drobiazgi, ale przede wszystkim dumę. Czuł, że jego siostra przeżyła coś, co mogło złamać każdego, a jednak ona się wyprostowała. Paulina miała teraz swój świat, szpital, ludzi, którzy ją szanowali, pacjentów, którym mogła pomóc. A jednak wieczorami, gdy wszyscy wychodzili, zostawała sama w gabinecie. Patrzyła w okno i przypominała sobie moment, w którym wszystko się zaczęło. Tamto wejście do mieszkania, drzwi niezamknięte na klucz, obcy zapach, ciche kroki na schodach, śmiech zza drzwi sypialni. Widok Andrzeja i Wiktorii, który z początku był ciosem, a teraz wydawał się być jak zdjęcie w albumie. Niebolesne, lecz definitywne. Wszystko zaczęło się wtedy, pomyślała. W chwili, gdy zdecydowałam się nie krzyczeć, tylko działać. To była jej najważniejsza decyzja. Nie uciekać, nie błagać, nie walczyć o coś martwego. Wybrała działanie, operację własnego życia. Rozcięła ranę, oczyściła ją i zszyła, zanim zdążyła się zainfekować. Podniosła wzrok i spojrzała w swoje odbicie w szybie. Zobaczyła kobietę, której nie znała jeszcze rok temu. Kobietę, która przeszła przez zdradę, upokorzenie, sąd publiczny przy stole w jadalni. W jej oczach nie było już chłodu ani gniewu. Była za to jasność. Nie zimna stal, ale lucydność i spokój, który przychodzi po burzy. Drgnęła jej ręka, gdy dotknęła własnego ramienia.
To już nie rana, pomyślała. To blizna. A blizny nie bolą. One uczą. Otworzyła szufladę, wyjęła notes, w którym zapisywała plany na przyszłość. Nie były to już punkty obrony ani działania odwetowe. Teraz były to pomysły na nowe oddziały, projekty badawcze, szkolenia dla młodych lekarzy. Jej życie znów zaczynało się poszerzać, nie kurczyć. Przypomniała sobie słowa, które powiedziała matce przy otwartych drzwiach balkonowych. Nie, mamo, wreszcie jestem prawdziwa. Teraz czuła, że ta prawdziwość nie jest jednorazowym aktem, lecz stanem, w którym się mieszka. Paulina Kowalczyk wiedziała, że serce człowieka nie leczy się, łamiąc je jeszcze bardziej. Naprawia się je, wzmacnia, rekonstruuje. Tak jak serca dzieci, które ratowała na stole operacyjnym. W jej przypadku materiałem nie były nici chirurgiczne, ani tytanowe klamry, lecz decyzje, które zmieniły ją od środka. Decyzje jak stal, twarde, lecz elastyczne. Wstała od biurka, podeszła do okna i oparła dłonie o parapet. Wzięła głęboki oddech. Wiedziała, że z zewnątrz mogła wyglądać jak ktoś, kto wygrał. Ale w środku czuła coś głębszego. Nie zwycięstwo, a wolność. Telefon na biurku zawibrował cicho. Spojrzała na ekran. Wiadomość od Michała. Gratuluję awansu. Pamiętaj, to dopiero początek. Uśmiechnęła się delikatnie. Tak, pomyślała. To dopiero początek. Zamknęła list od Wiktorii w szufladzie, jakby zamykała cały rozdział swojego życia. Obróciła się jeszcze raz do biurka. Przejrzała dokumenty, które czekały na podpis. Wzięła pióro do ręki. Czas na nowy zabieg, powiedziała do siebie w myślach. Tym razem na własnych warunkach. I wtedy do gabinetu zapukał ktoś niespodziewany.